W tej chwili dostąpicie zaszczytu poznania Grzegorza, czyli kapitana tego jachtu. Cześć, Grzegorz.
Cześć.
Bardzo miło, że przywitałeś nas na swojej jednostce, którą tutaj dowodzisz. Jakbyś mógł powiedzieć parę słów, proszę. Główną siłą napędową tego jachtu są oczywiście żagle, więc może powiedzmy, jakimi tutaj żaglami dysponuje ta jednostka na tym jachcie.
My mamy dwa żagle. Mamy grot, to jest główny żagiel na bomie.
Jaka jest wysokość tej masztu?
Łącznie od lustra wody do topu masztu, jeżeli dobrze pamiętam, jest 34 metry.
Okej.
Także całkiem wysoko. Można zwiedzić top masztu dla odważnych.
Byłeś już tam na górze?
Ja nie byłem, wysłałem Mata, czyli backhanda. Obserwowałem bacznie.
To odważnie, odważnie. Persja to jest jednostka, która jest czarterowana, prawda? Czyli jest właściciel tej jednostki, który udostępnia ją do czarterów w sezonie. W jakich miejscach pływacie? Bo ja tutaj wcześniej wspominałem o Chorwacji, o Karaibach. Czy to są właśnie te miejsca, w których pływacie tą jednostką?
Jak na razie X-Motion, nasz jacht zrobił dwa sezony, zeszłoroczny w Chorwacji, czyli lato w Chorwacji, a na zimę przeniósł się na Karaiby. Teraz jesteśmy znów w Chorwacji. Na ten sezon jesteśmy dostępni w Chorwacji przez całe lato.